Nagrywam się ponownie, bo zadzwoniła do mnie pewna kobieta i zaczęła podpytywać, jak to z tą złością, o co chodzi, jak ją wyrażać, jak ją, jak z nią operować w ogóle. I no to, co ja, to, czego ja doświadczam, to, czego ja się uczę, to jest być w kontakcie ze złością, nie udawać, że jej nie ma, tak jak udawałam do tej pory, że jej po prostu nie ma. A, nie muszę się przejmować, dobra, tam niech se gada, co chce, um, zaraz to minie, mogę przeczekać i tak dalej. Bardzo dużo takich wymówek znajdowałam, żeby po prostu tego nie czuć, żeby się nie konfrontować, żeby nie musieć za sobą stanąć, żeby nie musieć się z kimś nie zgodzić. Unikałam po prostu konfrontacji jak tylko mogłam, unikałam czucia złości jak tylko mogłam, bo bałam się, że będzie zbyt silna i że sobie z nią nie poradzę. I to, co teraz robię, to są takie małe kroczki, że na przykład kiedy ktoś przychodzi do mojej przestrzeni, bez pytania zaczyna mówić, a ja czuję, że tak naprawdę nie mam na to czasu, że tak naprawdę jestem w trakcie robienia czegoś, to po prostu zatrzymuję tą osobę i mówię: słuchaj, chętnie cię wysłucham, ale za chwilę, poczekaj proszę, albo tak naprawdę nie pytałeś mnie, czy w ogóle mam przestrzeń na to, żeby cię wysłuchać, więc może najpierw mnie zapytaj, okej? I zaczynam po prostu komunikować to, co czuję, stawiać granice, takie bezpieczne granice dla siebie, żeby siebie nie nadużywać, bo nadużywałam siebie całe życie, aby tylko uniknąć konfliktu. Często takie zachowania wynikają z domu, gdzie w Polsce akurat jest to typowe, że jest bardzo dużo agresji, wściekłości, właśnie takiej złości, która nie zawsze jest wyrażona może bezpośrednio, ale jest dużo takiej, która wychodzi po kątach, jest dużo alkoholizmu, mnóstwo um, takich wzorców, um, które są tak nieprzyjemne, że robimy wszystko, aby ich uniknąć. Czyli jeżeli mamy do czynienia z agresywnymi rodzicami, wyrażającymi złość na różne sposoby, czy przemoc na różne sposoby, to potem często jedyne, czego chcemy, to żeby nie wchodzić właśnie w przemoc, agresję, złość, byleby być miłą, kochającą, dającą przestrzeń, unikającą konfliktu. To jest na przykład to, co ja robiłam. I widzę, że bardzo wiele z nas dokładnie takimi wzorcami podąża, czyli byleby zrobić odwrotnie niż rodzice. No i co się dzieje? Jest mnóstwo chorób, mnóstwo chorób łona i tarczycy właśnie. Mnóstwo.
No i mm, u kobiet jest tak, że my mamy trzy centra energetyczne bezpośrednio ze sobą połączone. Jest to gardło, serce i łono. I jeżeli odcinamy się od czucia, odcinamy się od mówienia, to któreś z tych trzech centrów choruje. Zazwyczaj jest to łono, różne y, sfery, obszary łona, podbrzusza i, i tarczyca. Wiem, że doskonale wiecie to kobiety. Chyba siedemdziesiąt procent kobiet ma H P V, czyli właśnie tego wirusa, który tak naprawdę jest spowodowany wściekłością, niewyrażoną złością, irytacją. Nie wiem, ile procent ma chore, chorą tarczycę, nadczynność, niedoczynność, guzki, Hashimoto, mnóstwo różnych schorzeń. Wszystko jest o wyrażaniu. I e, przez te setki albo tysiące lat e, kultywowane było to, by się nie odzywać. Tak, żeby, żeby po prostu trzymać wszystko w sobie, przeżywać wszystko w sobie, nie wybuchać, być grzeczną kobietą, która służy i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo, mnóstwo wzorców. No i jesteśmy w czasach, gdzie zdecydowanie tej, przynajmniej ja tak czuję, tej wolności jest więcej, tej przestrzeni dla nas, żeby, żeby nas słyszeć, jest więcej. Coraz więcej mówimy w internecie, wyłaniamy się, wyłaniamy się z naszych łon, z naszą kreacją, pokazujemy się, prezentujemy. Jest coraz lepiej, na pewno. Natomiast jeszcze w takich relacjach komunikacji to widać, że przybieramy często twarz, która jest łagodna, kochająca, grzeczna, byleby nie wyrazić tego, co czujemy naprawdę. Czyli to taka kurtuazja, zachowywanie się, to jest bardzo, bardzo obecne. To nie jest tylko u kobiet, u mężczyzn jest tak samo. Wszyscy przybieramy maski grzecznych dziewczynek, grzecznych chłopców, bo tak się nauczyliśmy w dzieciństwie i tak nadal kreujemy. Czyli no bo ja wiem, że jest też mnóstwo sposobów na to, żeby wyrażać złość. Ja to też robiłam. Takie walenie w poduszki, pisanie listów, radykalne wybaczanie, wszystko to. To też jest fajne, to też jest pomocne. Czasami rzeczywiście, kiedy bardzo mocno odczuwam złość, po prostu potrzebuję się zamknąć i wykrzyczeć i walić w poduchy, po prostu krzyczeć z dna łona, żeby zamiast kogoś krzywdzić i się na kogoś wydzierać, po prostu żeby wyrazić to, co potrzebuję bez krzywdzenia kogokolwiek, również dbając o siebie, bo Mm, można też siebie skrzywdzić, wyrażając tą złość, więc ważne jest, żebyśmy naprawdę sobie zapewniali, zapewniały bardzo bezpieczne środowisko, żebyśmy uderzali tylko właśnie w poduchy, żebyśmy uważali na kark, bo ja ostatnio tak mocno krzyczałam i wyrażałam tą złość, że a tu sobie coś naciągnęłam, a tu za mocno. No to też jest ważne i jest ta taka medytacja dynamiczna Osho, która jest genialna. Ona ma takich pięć faz. Ym, drugą fazą tam jest właśnie taki katarzis, gdzie wyraża się wszystko, co przypływa. Jest to złość, przekleństwa, płacz, strach, wszystko po prostu to przepływa. I to jest super robić z ludźmi najpierw, którzy wiedzą, jak przeprowadzić medytację dynamiczną. Ja myślę, że w wielu miastach są takie grupy, które tą, tą medytację robią. Um, żeby ktoś Was w tym poprowadził najpierw, żeby ktoś um, dokładnie powiedział, jak zadbać o siebie, aby ktoś prowadził te pięć etapów, żeby nie trzeba było myśleć. Kto wie, może teraz jak um, to mówię, to myślę, że to może nie jest też głupie, żeby robić online takie medytacje. Może znajdziecie już kogoś, kto wie. To jest jeden sposób, ale drugi, bo ja mam poczucie, że no moje łono przynajmniej, ono nie, nie łykało tych wszystkich sposobów na wyrażanie złości. Ono mnie po prostu zmuszało do tego i zmuszało, czy wymagało ode mnie tego, żebym jednak zaczęła mówić wprost w danym momencie, co się dzieje. Czyli na przykład, no bardzo mi się coś nie podoba, jakieś zaufanie, zachowanie mnie uwiera. No dobra, jeszcze poczekam, bo nie chcę urazić. Nie wiem, jak to powiedzieć do końca, więc ja jeszcze poczekam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I znowu po prostu łono krwawi. Znowu łono mnie boli. Mówię, no co się stało? Dlaczego? Co zrobiłam, że, że znowu to łono tak reaguje? A potem do mnie dochodzi, no tak, czego nie zrobiłam. Znowu za długo przetrzymałam niezadowolenie, złość. U mnie to działa tak, że po prostu jak się odcinam, wyłączam i nie mówię tego, co czuję, no to po prostu moje ciało mi daje sygnał. I bardzo możliwe, że wiele z nas tak naprawdę dostaje te sygnały, ale może one są zbyt subtelne, może ich jeszcze nie widzimy, albo po prostu ich nie rozumiemy, że tarczyca właśnie mówi o tym.
Bo, bo nie chcemy skrzywdzić. Ale to nie jest prawda, bo kiedy tak naprawdę ja zaczynam wyrażać, mówię po prostu w obecności mojego ukochanego, co mnie boli, to on jest wdzięczny za to. Bo ja nie mówię tego po to, żeby go atakować i żeby mu sprawić przykrość. Ja po prostu mówię, co czuję, co mnie boli, jakbym chciała inaczej. I on jest za to wdzięczny. I to jest w ogóle, zaczynam to rozumieć, że to jest taki niesamowity serwis właśnie kobiet dla mężczyzn. Dlatego, że my jesteśmy bardziej w tych ciałach, my jesteśmy dosłownie tą Gają, my jesteśmy Matką Ziemią. I nasze łona połączone z sercem, połączone z tarczycą, z głosem, one są dokładnie tym kanałem, w którym możemy bardzo głęboko w łonie poczuć, co się dzieje. Poczuć w sercu, bo jesteśmy w najlepszym wypadku. Jesteśmy połączone z serduszkiem, więc czujemy to, co się zadziewa. I wyrazić to gardłem. I to, jeżeli mówimy z miłości, po prostu wyrażając to, co czujemy, dbając o swoje granice lub mówiąc o rzeczach, które nam się nie podobają w zachowaniu czyimś, które jest po prostu krzywdzące, nadużywające, czy to naturę, czy drugiego człowieka, czy zwierzęta. Kiedy mówimy to po prostu z serca, prosto z serca i z łona, to to nie jest krzywdzące, tylko to jest naprawdę dar. To jest ogromny dar dla mężczyzn, którzy też nie czują tak jak my, nie mają, mają inną budowę, po prostu mają inną budowę też ciała, energetyczną budowę. Są innym kanałem, dla czegoś innego są kanałem. I my jako kobiety możemy przynieść w darze dla naszych ukochanych i w ogóle dla męskiego. Kobiece może przynieść dla męskiego dar. Zobacz, czuję to i to. Może można coś zmienić na tym świecie. Może możemy stworzyć coś nowego, zacząć iść nową drogą, wyjść z tych patriarchalnych, chorych wzorców, których czasem nawet nie jesteśmy świadomi, świadome, ale sami odtwarzamy, ponieważ zostaliśmy w tym urodzeni, w tym zaprogramowani i robimy rzeczy, nawet bez zastanowienia, przepraszam, z takiej męskiej, chorej męskiej energii patriarchalnej. I razem teraz możemy odkryć, co to znaczy czuć. My kobiety czuć i mówić o tym, a wtedy mężczyźni będą mogli sercem do tego się podłączyć i będą wiedzieli, za czym stanąć, bo mężczyźni tak czuje, tak jak jesteśmy ustawieni po prostu w tych ciałach, no jednak to ma znaczenie. Mężczyźni, którzy jesteście taką siłą, która może stanąć do walki, ale w imię dobra i, i, i Że całą tą złość i agresję, którą czujemy wszyscy tak naprawdę, możemy cudownie ukierunkować. Możecie stanąć swoimi serduchami po prostu w imię dobrego i przełożyć waszą pasję, wasz ogień w działanie, które będzie służyć planecie. Ja czuję, że to się zadziewa i to jest po prostu przepiękny moment, kiedy zaczynam dopiero widzieć tak naprawdę, jak te dwie energie tańczą, jak one są dla siebie nawzajem w serwisie i razem męskie i kobiece jest w serwisie w ogóle dla życia, dla Matki Ziemi, dla tej planety, jak się razem budzimy, jak zaczynamy dostrzegać swoje dary i wychodzić też z takiego rytmu, takich robocików, które pracują dla jakiegoś systemu, który tak naprawdę nie wiadomo czym jest i ym, wychodzimy z tej gonitwy za pieniędzmi po to, aby realnie przejawiać naszego ducha, aby ucieleśnić na ziemi niebo, czyli ducha, czyli razem y, wspierać się w przynoszeniu tych darów, które są po prostu dane nam z racji płci też. Oprócz tego, że mamy w sobie też męską i żeńską stronę i one razem też działają, tak. Ale tak, no, dla mnie to jest bardzo piękne po prostu, jak nawzajem możemy siebie wspierać, kobiety, mężczyźni, i jak tak naprawdę tworzymy całość też w serwisie właśnie, dla miłości. No. Także to są małe kroczki takiego właśnie szczerego wyrażania, kochanie. Nie podoba mi się to, jestem wściekła na to. Po prostu zatrzymaj się tu, to jest moja granica. To są momenty, kiedy to są momenty, kiedy zaczynamy po prostu czuć, że coś nam się nie podoba i tak naprawdę nie podoba nam się od zawsze, tylko nie mówiłyśmy, nie mówiliśmy tego. Czas, aby po prostu odczuwać to i wnosić. I czasami to będzie rzeczywiście w tej złości, w takim <clears throat> z ogniem, a czasami to będzie, może być totalnie spokojnym głosem, ale właśnie czując, że ej, stop, koniec, wystarczy, nie zgadzam się na to, trzeba to zmienić. <sighs> Krok po kroku. Mówić, wyrażać, słuchać siebie nawzajem, słyszeć. Hmm.
I rzeczywiście jak tą złość ja obejmuję, kiedy ja zaczynam mówić, stawiać granice i słyszeć, o co mi chodzi, to za tym płynie bardzo duża siła, bo ym, też to widzę po sobie, że kiedy tłamsiłam złość, to tłamsiłam siłę życiową. Te soki po prostu, takie, tą całą juiciness, to, że mm, mam tą siłę, która płynie z ciała i mam, to jest naprawdę ogień. Ogień, który pozwala mi działać, który pomaga mi działać, który napędza mnie do tego, żeby się nie poddawać, tylko żeby robić to, co czuję, że jest do zrobienia. Wnosić to, co czuję, że jest ważne, żeby wnosić. No więc ja sama jestem w podróży odkrywania dopiero tego. Nie czuję się żadną specjalistką, po prostu się dzielę tym, co, czym się uczę od mojego ciała, czego się uczę od moich relacji, od luster, które mam, od tego, co słyszę, od tego, co czytam. Uczę się, poznaję i zaczynam przynosić prawdę. I ta prawda, szczerze mówiąc, jak ona jest naprawdę z mojego serducha, ona jest po prostu przyjmowana i jest przyjmowana z wdzięcznością. Jest słyszana. Jestem przyjęta, szanowana. <laughs> Jakbyście mieli pytania, to fajnie, zadawajcie je, bo może to właśnie będzie to pobudzenie do kolejnego kroku, do kolejnego filmiku, tak jak dzisiaj to było. Dziękuję Ci, kochana, że do mnie zadzwoniłaś i zainspirowałaś mnie do nagrania tego filmu. <laughs> Na zdrowie Wam wszystkim. Jestem bardzo wdzięczna za to, że tak mogę się wyrażać. Wiem, że to jest tą medycyną zarówno dla mnie, jak dla niektórych z Was, którzy to słyszycie. Więc dzielmy się sobą, bo naprawdę jesteśmy jak takie kluczyki dla siebie nawzajem. To jest przepiękne, jak możemy siebie nawzajem aktywowa- aktywować, słyszeć, uzdrawiać, motywować, czasami triggerować, co też jest genialne, bo kiedy triggerujemy siebie nawzajem, czy gdzieś tam poruszamy w te niewygodne miejsca, to tak samo to jest tylko, nie tylko, to jest po prostu dar, który mogę dostrzec i zobaczyć, co mnie boli tam i dlaczego mnie boli. I z tego znowu jest jakaś iskra. Także wszystko, wszystko jest potrzebne i sobie nawzajem pomagamy wszystkim, co robimy. E, oczywiście próbując to robić um, naprawdę z miłości, naprawdę z serca. Nie w formie walki, krzywdzenia i poniżania na przykład, tylko naprawdę z serca, w serwisie, dlatego że ej, wiem, że po prostu potrzebuję to wnieść. I sorry, że to jest niewygodne, niemiłe, ale potrzebuję to wnieść. I czasami tak, czasami popełniam błąd, robię to w nieumiejętny sposób, przepraszam, uczę się.
<sighs> Bądźmy dla siebie tymi partnerami, partnerkami, bliskimi, dla siebie nawzajem, tymi, którzy się wspierają, aby wzrastać dla wspólnego dobra. Aho, dziękuję. <laughs> Dziękuję, dziękuję.